Jedna z naszych ulubionych miejscówek na stawach milickich pod nazwą Staw Gadzinowy Duży. Jest to taka grobla z drogą szutrową, przedzielona stawami z jednej i z drugiej strony. Tutaj to trochę nie widać, bo szuwary są. Świetne miejsce do obserwacji ptaków. Wieczorem jak się siedzi, to odgłosy są niesamowite ptactwa. Jest też trochę infrastruktury, ławki, stół, miejsce na ognisko. No niestety syf jak wszędzie ostatnio w Polsce. Nie wiem, co się dzieje z tymi ludźmi, ale jest coraz gorzej z tym śmieceniem. No jest tu trochę kawałek łączki, tablice informacyjne, też ławki, jeszcze stojaki na rowery trochę zarośnięte. Drogą tam praktycznie nic nie jeździ. Czasami jakiś samochód, dwa, trzy przejadą w ciągu dnia. No i tu jest też, zawsze w tym miejscu stajemy, jest też małe miejsce na ognisko. No i fajne widoki na staw. Kotu też się podoba. To najważniejsze.